No, będziemy jechać do domu, tak? Jedziemy do mamy? Chcesz do mamy jechać?
Tato, poczekaj, z lalką Poli.
Nie chcesz do mamy? Jedziemy do mamy?
No i rób tato zdjęcie. Czekaj, nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze nie.
Jasiu, jest sobota 18, jedziemy do mamy?
Teraz. Teraz.
Chcesz zostać z tatą? Chcesz zostać z tatą? Tak czy nie?
No to to rób.
Tak, kap, kap, deszcz pada, tak.
To no rób.
Oj, spadło coś. But, no to popraw szybko. To co, Jasiu, zostajemy? Jedziemy? A co chcesz robić?
Tato, no nie pytaj się, tylko jedź.
No dobrze.
No to ty zanim zjedziesz, to zrób. Szybko zdjęcie.